Bezprzewodowa kamera SIM 4G LTE zasilana energią słoneczną to idealne rozwiązanie dla tych, którzy szukają niezawodnego i autonomicznego systemu monitoringu. Dzięki podwójnemu obiektywowi 8 megapikseli kamera zapewnia szeroki kąt widzenia i wysoką jakość obrazu, zastępując jednocześnie dwie zwykłe kamery. Możliwość obrotu w poziomie i pionie eliminuje martwe strefy i daje pełną kontrolę nad monitorowaną przestrzenią. Inteligentne wykrywanie ruchu z rozpoznawaniem sylwetki człowieka zmniejsza liczbę fałszywych alarmów, a funkcja autośledzenia pozwala automatycznie śledzić obiekt w kadrze. Kamera jest w pełni autonomiczna. Panel słoneczny i akumulator o dużej pojemności zapewniają ciągłą pracę bez potrzeby ładowania. Jest odporna na warunki atmosferyczne, wyposażona w tryb nocny z mocnym podświetleniem IR oraz kolorowym oświetleniem odstraszającym intruzów. Dwukierunkowa komunikacja audio pozwala słyszeć, co się dzieje, i rozmawiać z osobami znajdującymi się w pobliżu kamery. Nagrania zapisywane są na karcie pamięci do 128 GB z funkcją automatycznego nadpisywania, a zarządzanie i podgląd odbywa się przez wygodną aplikację mobilną V380 PRO. Wszystko prosto, jasno i dostępne dla każdego.